Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Mieścimy się przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła, a dokładnie dwieście metrów od niej. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich do naszego sklepu internetowego w w w kropka salon dwa kółka kropka p l i informujemy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz że robimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu motocykl firmy Junak w kolorze pomarańczowym, model Racer sto dwadzieścia pięć, oczywiście na prawo jazdy kategorii B. Mamy tutaj czterosuwowy jednocylindrowy silnik, pojemność sto dwadzieścia pięć, oczywiście już wtrysk paliwa. Prędkość maksymalna dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, moc około jedenastu koni. Pojazd posiada wałek wyrównoważający, rozruch mamy i elektryczny, i nożny, hamulec z przodu i z tyłu hydrauliczny, tarczowy, opony z tyłu mamy siedemnastkę sto trzydzieści na siedemdziesiąt, z przodu siedemnastkę dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Wymiary pojazdu tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem na szerokości siedemset sześćdziesiąt sześć i wysokość tysiąc osiemdziesiąt. Masa własna sto trzydzieści kilogramów, dopuszczalne obciążenie sto pięćdziesiąt kilogramów, wysokość siedziska siedemset osiemdziesiąt centymetrów, zbiornik paliwa dwadzieścia litrów i ilość miejsc dwa. Oczywiście gwarancja od firmy Junak to dwa lata, dwadzieścia cztery miesiące. Prosimy o uruchomienie teraz tego pojazdu. Osoba siedząca na y, motocyklu ma metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. Ok, dziękujemy.
Niestety z dostępnością w tym roku wszelkich motocykli i pojazdów jest, jest bardzo trudno, ilość jest ograniczona. Dostajemy dostawy, ale są to małe ilości. Wszystkie aktualne stany motocykli, motorowerów, skuterów, które mamy w sprzedaży, znajdą Państwo w naszym sklepie internetowym w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również na nasz kanał na YouTubie, na nasz profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.